Za mało dzieci. O tym mówi się coraz częściej. Kryzys demograficzny dotyka całego świata. To nie tylko w Polsce. Wszędzie. W Ameryce, w Europie Zachodniej, no może najmniej w Afryce i w Azji, ale też mają problemy, bo nawet w Chinach już nie ma zastępowalności pokoleń. Czyli jednak doszliśmy do takiego stanu, że ubywa ludności i to jest bardzo niepokojące również dla gospodarki poszczególnych krajów i światowej. Ale proszę Państwa, to nie bierze się znikąd. No, wystarczy przypomnieć całkiem oficjalne wypowiedzi pana Billa Gatesa, który twierdził, że wystarczy złoty miliard. Hmm. Złoty miliard ludzi na świecie, natomiast jest nas już dobrze ponad osiem miliardów. No więc z czym trzeba doprowadzić do depopulacji to ostrej, no i ten rząd światowy, globaliści właśnie taki mają cel. No ale proszę Państwa, co jest największą przyczyną zgonów ludzi? Czy Państwo sobie zdajecie z tego sprawę? A jak się podaje statystyki, to akurat ten aspekt nie jest włączany do tego wszystkiego, czyli do przyczyny jako choroby, wypadki, na jakieś poważne sytuacje, jako przyczyny zgonów na taką czy inną chorobę na przykład. Proszę Państwa, najczęstszą przyczyną zgonów, ponad siedemdziesiąt trzy miliony rocznie, to jest aborcja. Natomiast całość to jest jakieś sześćdziesiąt osiem milionów, czyli naszych dzieci zabijamy znacznie więcej niż jest wszystkich ludzi, którzy giną tego roku z innych przyczyn. Proszę Państwa, to jest bardzo poważna sprawa. No ale czy to tylko ta przyczyna? No przede wszystkim ta, bo to jest taka mentalność, że jeżeli tych dzieci nie chcemy, no to nie będziemy ich mieli. No a ten przemysł zabijania narasta, no i rządy wielu krajów temu sprzyjają, więc przyjrzyjmy się, jak to wygląda u nas w Polsce. No mamy w tej chwili przyrost naturalny już, który spadł poniżej jeden przecinek jeden, już jest trochę mniej. A żeby była zastępowalność pokoleń, musi być co najmniej dwa przecinek jeden, a najlepiej dwa przecinek trzy lub więcej dziecka na kobietę w wieku rozrodczym. Czyli, proszę Państwa, o połowę za mało. Można już sobie policzyć, ile nas będzie za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, jeśli to będzie tak wyglądało, a pogłębia się z każdym rokiem. Czyli na przykład w ubiegłym roku urodziło się najmniej dzieci od czasów drugiej wojny światowej, czyli Ten kryzys narasta. Co zrobić? Czy chcemy, żeby po nas przyszli inni ludzie? Nie wiadomo skąd, tak jak to było w takiej starej piosence. No ale przyjdą, jeżeli to tak dalej będzie postępowało. No więc przyjrzyjmy się może najpierw, co robią władze, nasze polskie władze, nasz polski rząd, czy sprzyja dzietności. No i kiedy zaczyna się dyskusja na ten temat, to się mówi pięćset, osiemset plus. Ale to nie działa, no to jest w spadku po PiSie, w związku z czym fuj, fuj, fuj. No ale proszę Państwa, za tej pierwszej kadencji pana Tuska to mieliśmy głodne dzieci, zwłaszcza w liczniejszych rodzinach, które nie miały nawet jednego przyzwoitego posiłku w ciągu dnia. No, ta, ten zasiłek osiemset plus jednak zabezpiecza to, że te dzieci no, będą miały jakiś w miarę taki, jak powinien być rozwój. Żywienie w szkole też powinno wchodzić. No pamiętam, kiedy na przykład dzieci w naszych okolicach, a to jest centrum Gdańska, w weekend były głodne, bo nie było obiadu w szkole. Proszę Państwa, dzisiaj mamy już zupełnie inny system. osiemset plus nadal działa, ale obciążenia budżetu są olbrzymie, zadłużenia są olbrzymie. No, zobaczymy, co będzie. Ale to nie rozwiązuje problemu dzietności. I na to są już dowody, bo to trwa wiele lat i wcale się nie zwiększa liczba urodzonych dzieci, czyli trudno, żeby ktoś motywował się tylko i wyłącznie tymi pieniędzmi. Ale proszę Państwa, co ten rząd zaproponował? No więc od razu zaproponował po pierwsze aborcję na żądanie. No nie przeszło im przez Sejm, ale zrobili to na różne sposoby, czyli jeżeli nie dało się uchwalić nowej ustawy, no bo jednak dużo uczciwych posłów, uczciwych ludzi, również z P S L-u, również z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie chciało za tym głosować. No i nagle się okazało, że tego się przeprowadzić przez parlament nie da. No to inną metodą, no to pani minister zdrowia, pani Leszczyna wprowadziła zarządzenia i będziemy rządzić zarządzeniami, czyli że jeżeli na przykład lekarz psychiatra wystawia, jeden lekarz psychiatra, który wcale nie leczył tej kobiety przez dłuższy okres czasu, tylko tak, bo akurat podano takie nazwisko i ta kobieta do niego poszła, no to w tym momencie aborcję szpital musi wykonać. Nie wolno zrobić konsultacji, nie wolno sprawdzić, jakie są dokładniejsze przyczyny, nie mogą się wypowiedzieć inni lekarze, tylko musi być ten jeden lekarz. No i w tym momencie, jeżeli szpital nie chce tego zrobić, ale lekarzy się przymusza, wbrew klauzuli sumienia, no to nagle się okazuje, że są olbrzymie kary finansowe dla szpitala za to, że nie zabił tego dziecka. No to widać od razu ogólną tendencję Ale proszę Państwa, to nie wszystko. No, również było zarządzenie ministra Sprawiedliwości dla prokurator, żeby udawać, że się nie widzi, że to prawo, które jest w ustawie o planowaniu rodziny, że to prawo jest łamane, bo to jest mała szkodliwość społeczna i w zasadzie ono jest niepotrzebne. No bardzo fajnie, jeżeli będziemy w ten sposób przestrzegać prawa, to daleko dojdziemy. No i jakie tego są skutki? Skutki są takie, że można zabić się małego felka, prawda, w Oleśnicy, można yy, i w zasadzie nie ma żadnej sprawy wobec tej lekarki, a to było tuż przed porodem, że matka, która uprzedziła inne kobiety, że lekarz, do którego poszła, namawiał ją do aborcji, to w swoim prywatnym gabinecie, łamiąc totalnie prawo, została przez sąd skazana, ona, a nie on. No i, no i takich sytuacji jest coraz więcej. Ale proszę Państwa, zaraz za tym poszła następna decyzja. Otóż wprowadzono, rozszerzono stosowanie pigułki dzień po. Czyli tej pigułki, którą nazywa się umownie antykoncepcją awaryjną, która nie jest żadną antykoncepcją, bo tak w zasadzie to bierze się ją po to, żeby dziecko absolutnie nie mogło zaistnieć na tym świecie już urodzone, ale ono mogło się począć. A ponieważ te kobiety z reguły nie znają swojego cyklu, więc nie wiedzą, czy były w okresie płodnym, czy nie były w okresie płodnym, czy to dziecko się poczęło, czy nie, przygodne współżycie, w związku z czym pigułka. No i tych pigułek około trzysta tysięcy już sprzedano. No i nagle się okazuje, że oczywiście te dzieci się nie urodzą. Jeżeli ta pigułka została przyjęta, w, w ogóle współżycie było w czasie niepłodnym, no to ona za, za, zakłóci ten cykl i w zasadzie jeżeli ym, później będzie współżycie, to też ym, nie będzie możliwe poczęcie prawdopodobnie, bo skuteczność to jest w zasadzie obliczana na zasadzie, czy dziecko się pocznie i czy przeżyje, bo jeżeli nie będzie mogło implantować się w ściance macicy, w tej błonie rozpulchnionej, która na niego czeka, no to umrze z głodu, no i z głowy. Mamy bardzo wczesną aborcję, wczesnoporonny środek, który, no jeżeli by było trzysta, no to powiedzmy, że jedna trzecia w ten sposób działała, no to my mamy już sto tysięcy. A ile nam dzieci brakuje? No brakuje nam jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy, żeby ten przyrost naturalny był zrównoważony. No to proszę bardzo, już mamy pierwszy punkt, gdzie to jest. Ale proszę Państwa, są dalsze sytuacje, mianowicie pigułka aborcyjna.
Pigułka aborcyjna jest w Polsce nielegalna. Nielegalna to znaczy, że nie wolno jej stosować, a jeśli ktoś ją sprzedaje, to powinien zostać złapany i ukarany. Tymczasem udaje się, że tego nie ma. Więcej, w bezczelny sposób założono tą poradnię taką, albo tak, tuż naprzeciwko Sejmu, właśnie, żeby to było dobrze widoczne. I co się tam zaleca? Tam się zaleca aborcję farmakologiczną. Na zasobie łyknij sobie pigułkę, weźmiesz w domu, poronisz, będzie większa miesiączka. Kłamstwo na kłamstwie, bo nie jest to ani bezpieczne, ani, ani <laughs> takie bezproblemowe, ponieważ wiąże się to z olbrzymim bólem. Większość tych kobiet trafia do szpitali, no i koszty za to ponosimy my, bo trzeba im życie ratować, a idą te pieniądze z N F Z-u, no bo, no, no bo, no bo trzeba. No. Nawet się nie odnotowuje, ile kobiet trafia na izby przyjęć na skutek właśnie tych środków, a jak często jest to poronienie naturalne. No to jest poronień jest bardzo dużo, powikłań jest bardzo dużo, bardzo często te kobiety zostają na zawsze niepłodne. I znowu jesteśmy w odpowiedzi na to podstawowe pytanie, dlaczego tak mało dzieci? No bo jeżeli kobiety biorą te środki, no to potem bywają następstwa, skutki. No ale przecież każde lekarstwo ma jakieś następstwa. Proszę Państwa, ciąża nie jest chorobą. Środki niszczące dziecko w łonie matki lub niszczące jej płodność to nie jest leczenie, tylko to jest niszczenie, a niszczenie ze sobą zostawia zawsze wielkie skutki. Ale mało. Jeszcze zaproponowano, no to akurat Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, żeby dofinansować środki antykoncepcyjne dla kobiet w wieku od osiemnastu do dwudziestu tam pięciu czy sześciu lat, czyli w tym najbardziej prokreacyjnym wieku. No a o co chodzi? No jeżeli w tej chwili jest jakaś dyskusja, no to się mówi, że nie stać nas. Ale nie mówi się o tym, że to zmniejszy dzietność, że to w zasadzie jest niszczenie tego, tej bazy ludnościowej naszego narodu. No bo przecież jeżeli te kobiety będą brały te środki, a wiadomo, że bywają powikłania i te powikłania bywają czasami bardzo poważne, no i mogą następować też również sytuacje, kiedy więcej dzieci nie będzie. Także jest to działanie antynatalistyczne. Musimy mieć tego świadomość. Ale proszę Państwa, to nie wszystko, bo jeszcze trzeba by się przyjrzeć no, temu, co zrobiono z in vitro.
Bo jeżeli dzieci się nie rodzą, no to trzeba leczyć niepłodność. Żeby leczyć niepłodność, potrzebne jest bardzo dużo badań, bardzo dużej umiejętności i nie zawsze się to udaje, ale można. Mamy naprotechnologię, która właśnie korzysta z techniki medycznej bardzo wysokiego poziomu, ale określa problem niepłodności wcześniej. Ale nie, nie, tego to tam dofinansowywać nie będziemy, bo takie rozpoznawanie płodności to jest w zasadzie nikomu niepotrzebne. Proszę zobaczyć, jeżeli kobieta wie, kiedy jest płodna, kiedy nie, to po co jej ta antykoncepcja i po co jej te dofinansowania jeszcze z mojej kieszeni, bo z kieszeni polskiego podatnika. No ale jeżeli my nadal chcemy, żeby tych dzieci było mniej, no to proszę bardzo, trzeba coś zrobić. No i teraz niedawno patrzę, widzę wypowiedź wiceprzewodniczącej Rady Ludnościowej, to jest rządowa struktura, bardzo ważna. No i ona się wypowiada, że jest bardzo poważny kryzys demograficzny, a na koniec mówi, proszę Państwa, ale jest rozwiązanie. Ono jest dla nas wielką nadzieją. To, tym rozwiązaniem jest metoda zapłodnienia pozaustrojowego in vitro. Myślałam, że spadnę z krzesła, ponieważ akurat na temat in vitro trochę wiem i starałam się poczytać no, również naukowe opracowania, żeby mieć jakieś pojęcie o tym, co oni robią. Zadaliśmy pytania również Ministerstwu Zdrowia, posłowie zadają pytania, no i okazuje się, że tak naprawdę to zamrożonych jest prawie dwieście tysięcy embrionów i ta liczba ciągle narasta. Znowu pytanie, gdzie są te nasze dzieci? Większość z nich zginie, ponieważ zresztą skuteczność, czyli urodzenie się zdrowego dziecka z in vitro, to jest cała gra i zdarza się stosunkowo rzadko. Mówi się, że to jest tak osiem do dziewięciu procent, nawet mniej, no przy jakichś bardzo korzystnych sytuacjach to nawet do trzydziestu procent, ale nie więcej. Bardzo ciekawe są wypowiedzi genetyków, którzy mówią, że w ten sposób rozmnażamy dzieci chore genetycznie, ponieważ natura się broni i jeżeli na przykład ojciec jest niepłodny, no to z jakiejś przyczyny mogą za tym iść właśnie wady genetyczne, które nie pozwalają począć dziecka albo przeżyć mu przez ten pierwszy okres zarodkowy. To jest taka, no, taka samoobrona natury, ale mówimy dużo o ekologii, ale o ekologii łona matki to jakoś mówić nie chcemy. No w związku z czym proszę zobaczyć, to, do czego to wszystko prowadzi. Jeżeli chodzi o in vitro, no to zaczęły się pojawiać jakieś informacje, już ta pani, którą cytowałam, mówiła, że Pięć tysięcy dzieci się urodziło, już kilka razy były takie informacje. Tymczasem Ministerstwo Zdrowia mówi, że jeśli chodzi o ten program, który został wprowadzony przez ostatni rząd, no to w zasadzie jeszcze żadne dziecko się nie urodziło, bo tego czasu było za mało. No i że oni w zasadzie to nie wiedzą. Nie wiedzą też, czy te dzieci są zdrowe, bo nikt tego nie monitoruje. A wiemy z badań międzynarodowych, że dzieci te mają zagrożenie siatkówczakiem oka, bardzo duże, że mogą mieć problemy z nadciśnieniem i powinno to być badane, ale nie ma żadnej informacji dla lekarza, że to dziecko właśnie zostało poczęte in vitro, ponieważ jest ochrona danych osobowych. W związku z czym to dziecko jest nadal narażane, bo nikt nie sprawdza, czy nie ma przypadkiem powikłań, które są znane, które wiadomo, że są znane. A jeżeli nastąpi na przykład powielanie chorób właśnie genetycznych w społeczeństwie, no to szanse na to, że będziemy zdrowi jako naród, są kiepskie. Więc to wszystko się na siebie nakłada. Ale in vitro ma być wybawieniem. Wyprodukujemy sobie dzieci i nie będzie problemu. Proszę Państwa, niech oni nam powiedzą trochę prawdy. Niech oni nam powiedzą, co robią, co wiedzą. Nic nie wiedzą. Niczego nie wiedzą, ponieważ nie monitorują, nie sprawdzają, a jeżeli dojdzie do implantacji, to kobieta jest przekazywana pod opiekę już normalnie służby zdrowia, płacone za N F Z, tak samo jakby poczęła naturalnie. Nikt się nie zwraca ze specjalnymi badaniami, nikt tego nie monitoruje. To jest antybiznes, bo ktoś na tym zarabia duże pieniądze. No ale proszę Państwa, jest jeszcze jedna przyczyna tego, że rodzą się małe dzieci. Mało dzieci to jest, to jest jakaś zmiana mentalna naszego społeczeństwa, nas wszystkich. I to jest bardzo trudne do zmiany i tutaj trzeba bić się w piersi wszyscy. Proszę Państwa, czy Państwo zauważyli, że coraz częściej, zwłaszcza w mediach masowych, pojawiają się takie wypowiedzi: ja dzieci mieć nie chcę w ogóle, małżeństwo tak. Nawet słyszałam gdzieś tutaj w internecie, no, młody człowiek ożenił się i na pytanie, kiedy dziecko, on mówi nie w żadnym wypadku, ale ślub miał kościelny. A podczas przysięgi małżeńskiej jest przyrzeczenie, że przyjmiemy dzieci, którymi nam Pan Bóg obdarzy. On mówi nie, czyli chce żyć ze zniszczoną płodnością i uważa, że taka norma jest dla niego najbardziej korzystna. Czyli że w zasadzie dzieci są absolutnie niepotrzebne. Czy to jest kwestia finansowa? Ja wątpię, dlatego że były czasy, kiedy było bardzo trudno, było bardzo źle, a jednak dzieci się rodziły, no bo, no bo też nie było takiej technologii, która pozwalała zniszczyć płodność i przy okazji zniszczyć siebie. Niepłodni mogą być i mężczyźni, i kobiety, i to trochę inaczej przy, In vitro to nie jest żadne leczenie niepłodności, bo ani mężczyzna, ani kobieta nie stają się płodni z tego powodu, że zostało zastosowane in vitro. Te komórki są pobierane, jest łamana właśnie ta bariera biologiczna. W zasadzie dzisiaj to jeszcze tę selekcję embrionów, którą się dokonuje przed implantacją, bardzo często powierzają sztucznej inteligencji. No więc selekcjonuje nas sztuczna inteligencja, no i to jest ten optymizm na przyszłość. Proszę Państwa, to jest wszystko naprawdę bardzo poważna sprawa, bo jeżeli, no na przykład y, młoda pani Kwaśniewska bez przerwy mówi, że ona y, tylko pieski ma, bo ona nie chce mieć dzieci. Nie mówi, że nie może, bo są ludzie, którzy nie mogą i cierpią z tego powodu, więc trudno podsumowywać wszystkich razem. Ale ona mówi publicznie, że ona nie chce mieć dzieci i ta norma się upowszechnia. Badanie młodzieży w szkołach średnich czy pod koniec podstawówki pokazuje, że prawie pięćdziesiąt procent ma wątpliwości, czy w ogóle mieć dzieci, a niektórzy chcą mieć ewentualnie jedno, czasami dwoje, a takich, którzy chcieliby mieć więcej, to są naprawdę wyjątki. To kto te dzieci ma u nas rodzić, jeżeli już młodzi mówią, że oni dzieci mieć nie chcą, bo dziecko to jest wyrzeczenie, bo dziecku trzeba z siebie dać, trzeba no, zapomnieć o wielu swoich przyjemnościach i po prostu tą miłość, która jest taką ofiarną miłością, przekazać dziecku. Tymczasem lepiej, lepiej albo usunąć, no się tak ładnie nazywa zabijanie, albo po prostu unicestwić na wcześniejszej fazie, czyli krótko mówiąc ubezpłodnić się. Proszę Państwa, nauczenie się tego, kiedy się jest płodną, a kiedy nie, no z zachętą mężczyzny, który jako mąż, no po prostu mówi żonie, ja chcę to wiedzieć, weź ty się do roboty. Pamiętam, znałam takiego męża, który po prostu notatki to on prowadził i z termometrem za żoną biegał i, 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 no i ona tam coś grymasiła przy drugim dziecku, ale on powiedział, tak, tak, kochanie, tak, tak, po czym dokładnie znał jej cykl, w związku z czym zaplanował i drugie dziecko jak było w drodze, to się jej przyznał, że to jest zaplanowane dziecko, bo on chciał mieć jeszcze więcej dzieci. <laughs> No to trochę dowcip, bo najczęściej to funkcjonuje zupełnie inaczej, ale ta wiedza jest absolutnie dostępna. No ale nie, to jest nieskuteczne, to jest jakaś kościółkowa metoda. Proszę Państwa, to jest równie skuteczne jak antykoncepcja hormonalna. I na to są badania i potwierdzenia z W H O, ale to nic nie kosztuje, nie trzeba dawać żadnych wielkich dofinansowań, nie trzeba wyciągać z własnego portfela pieniędzy, wystarczy się nauczyć.
No i w tym momencie otwieramy się na dziecko, bo się mówi, że ci, którzy są właśnie za naturalnym planowaniem rodziny, za rozpoznawaniem płodności, to oni mają więcej dzieci. Tak, bo przestają się tych dzieci bać i otwierają się na to i chcą te dzieci mieć. No i w tym momencie rodzi się kolejne dziecko, prawda? Poza tym nie ma niszczenia, w związku z czym też yy, zdrowie, zwłaszcza kobiety, jest mniej narażone. A przecież żyjemy w środowisku, które jest zanieczyszczone, więc to jeszcze się na to wszystko nakłada. Proszę Państwa, to są rzeczy do przemyślenia. Trudno jest zmienić mentalność powszechną, utrwalaną przez media, utrwalaną przez zarządzenia, utrwalaną przez ustawy, która jest również bardzo często akceptowana i powielana przez lekarzy, do których jest duże zaufanie pacjentek. No i nagle się okazuje, że życie bez płodności, ze zniszczoną płodnością jest normą społeczną. A jeżeli tak będziemy żyli, no to, no to dzieci nie będzie. Ciekawe jest również, że badania amerykańskie pokazują, że rodziny, które zachowały wiarę, zwłaszcza rodziny chrześcijańskie i muzułmańskie, mają dzieci. Mają ich więcej i wiedzą dlaczego i robią to świadomie. No, warte do przemyślenia. A Pan Bóg jest cierpliwy i mówi, daję wam to życie, żebyście no je przyjęli, wychowali, ale jeżeli nie chcecie, no to będziecie mieli jak chcecie, ale będą tego wszystkie następstwa, bo niszczenie płodności to nie jest tylko następstwo w ciągu danego cyklu, to jest wieloletnie następstwo, a na może nawet na setki lat, ponieważ to się przekłada na całe społeczeństwo. No i jak nie będzie następnych pokoleń, nie będzie naszych dzieci, które przejmą po nas wszystko, no to pytanie, co będzie i kto przyjdzie na nasze miejsce i czy w ogóle ktokolwiek przyjdzie, jak będzie wyglądała nasza gospodarka, jak będą wyglądały nasze rodziny, no bo dzisiaj te rodziny się sypią, rozpadają się, to też jest przyczyna. Bardzo często dzieci się wychowują tylko z jednym z rodziców. Bardzo często jest tak, że ta więź między młodymi ludźmi jest tak słaba, że oni pozostają sami i nie są w stanie nawiązać tego kontaktu, który by tworzył trwałą rodzinę, która będzie płodna i która będzie przynosiła kolejne dzieci naszemu społeczeństwu. To są sprawy do przemyślenia, proszę Państwa, nie, niejednokrotnie bardzo trudne, no ale stawiajmy na pozytywne rozwiązywanie tych problemów. A zapraszam na stronę internetową w w w kropka h l i kropka org kropka p l, gdzie znajdziecie Państwo różne artykuły, również tłumaczone z innych języków, właśnie na te tematy dotyczące z kryzysem ludnościowym, z tą dziurą demograficzną, która w tej chwili powstaje. No, wystarczy trochę poczytać, tam jest więcej danych, tam jest więcej odwołania się do konkretnych naukowców, do konkretnych badań. Warto to wiedzieć i na to się powoływać. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia. A jeśli ktoś z Was mógłby nas wspomóc, kiedy robimy paczki dla matek, które zaszły w ciążę i są w trudnej sytuacji, żeby miały na początek taką wyprawkę do szpitala, no to można wejść na kod Q R albo wejść na naszą stronę i tam znajdziecie Państwo wszelkie informacje. No i dzięki właśnie pomocy takiej dużych, dużej liczby osób dobrej woli możemy tą pomoc organizować. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.